Nie będzie nudno wcale, bo z paczką mą znów zbroimy coś każdego dnia, coś innego. A planów 100 mam już w głowie. O jednym z nich wam opowiem. Mikołajek, łobuziak ze mnie jest, każdy z was polubi szybko mnie, bo Mikołajek najlepszym kumplem jest.
Męska przyjaźń. Mamo, mamo, w niedzielę przyjeżdża cyrk. Możemy pójść, proszę, proszę. Popatrz, będą same wspaniałe sztuczki.
Przykro mi, syneczku, na mnie nie licz. Wiesz, jak nie znoszę cyrku.
Ale wszyscy moi koledzy tam będą.
Może poprosisz tatę? Jestem pewna, że się zgodzi.
<laughs> Cześć, Mikołaju. Witaj, kochanie. <laughs> Właśnie spotkałem tatę Euzebiusza i wyobraźcie sobie, zepsuła mu się kosiarka. Ale już widział ogłoszenie, które zostawiłem w sklepie i chyba kupi naszą.
Tata Euzebiusza?
No tak, i dzięki niemu pozbędę się wreszcie tego żelastwa.
To wy ze sobą rozmawiacie?
<laughs> Jasne. I wyobraź sobie, że on jest nawet dość sympatyczny. Twardy gracz, przyznaję. Ale jestem pewien, że się dogadamy.
Wspaniale! A moglibyśmy zabrać ich ze sobą do cyrku?
Niby kogo?
Ojej, Euzebiusza i jego tatę.
No tak. Poczekajmy do jutra. Najpierw trzeba się pozbyć kosiarki.
Ja idę w niedzielę z Albertem. Tata nam kupił najlepsze miejsca.
Ja też idę. Mama obiecała mi cukrową watę.
Do licha, mój tata jeszcze się nie zgodził.
Mój też nie.
I mój. Wiesz co? Jak namówisz swojego tatę, to mój też się zgodzi, bo oni się teraz kolegują.
Wow, zostali kumplami?
Mój tata powiedział nawet, że tata Euzebiusza jest fajny.
No jasne, mój tata jest naprawdę fajny.
Tatusiowie się zakumplowali, no, no, nie ma co. I dodał jeszcze, że się z twoim tatą dogada, mimo że jest twardy w interesach.
A co to znaczy twardy w interesach?
To znaczy, że się nie da nikomu wykiwać.
Czy twój tata chce mojego wykiwać?
Nie, skądże znowu?
<laughs> Tak, mam nadzieję, bo to mogłoby się źle skończyć.
Mój tata nie chce nikogo oszukać i wcale mu na twoim nie zależy.
Tak? Ucieszył się, kiedy go spotkał. Pewnie dlatego, że chciał go oszukać.
Mój tata jest bardzo zajęty i nie chce, żeby mu byle kto zawracał głowę.
Zaraz dostaniesz fangę w nos i się okaże, kto tu jest byle kto.
Co się tutaj dzieje?
To przez tatę Mikołaja. On chce wykiwać tatę Euzebiusza.
Wcale nie, przecież są kumplami, nie?
On powiedział, że mój tata to byle kto.
Kłamczuch, ty pierwszy zacząłeś!
Mówi prawdę.
Nie, powiedział, że jego tata jest fajny.
Że kto jest bardzo fajny?
Tata Euzebiusza.
Nie, Mikołaja.
Dosyć już! Przestańcie! Euzebiuszu, napiszesz 200 razy, nie wolno mi grozić kolegom.
Ale to niesprawiedliwe. Przecież Mikołaj...
Że oberwą fangę w nos i to pod żadnym pozorem!
Ale...
200 razy, zrozumiano?
Gdzie to może być? Musiałem to położyć.
Tatusiu!
Nie, nie, nie teraz, syneczku. Zaraz przychodzi tata twojego kolegi po kosiarkę.
Niestety to już nie jest mój kolega. Pokłóciliśmy się.
O tak, jest tu. To pewnie nic poważnego. Wrócimy do tego później, dobrze?
A?
O, już jest. O, witam, miło, że się pan pofatygował. Niechże pan wejdzie, proszę.
Ponieważ jestem byle kim, a pan chce mnie wykiwać, może sobie pan tę kosiarkę zatrzymać.
Jak to? Ależ...
I ma pan wielkie szczęście, że nie chce mi się dać panu fangi w nos.
No brawo. Piękna robota, synu.
To przez Euzebiusza, to przez niego to wszystko.
Ważne, że dzięki tobie nie udało mi się pozbyć kosiarki.
Bardzo mi przykro.
Dlatego, mój drogi, o cyrku możesz już teraz zapomnieć.
Ojej, przecież nic takiego się nie stało.
No wiesz, zostałem z tą kosiarką jak osioł.
A może zaprosisz tatę Euzebiusza jutro na kawę? Wyjaśnicie sobie wszystko.
Zawsze można spróbować. A tobie radzę skorzystać z okazji i pogodzić się z Euzebiuszem. I żadnych wygłupów, dopóki nie załatwię sprawy. Rozumiesz?
Tak, tato.
Dzień dobry, mówi ojciec Mikołaja. Sam pan wie, no, dzieci jak to dzieci.
Wiadomo.
A szkoda by było zaprzepaścić taką okazję, czyż nie?
Niech panu będzie, tak. A teraz może poszlibyśmy sobie obejrzeć to cudo.
Oczywiście, zapraszam do ogrodu, może ją pan wypróbować. Mikołaju, zaprowadź kolegę do swojego pokoju. Co? Przecież się lubicie. Proszę, nieskomplikowana i sprawna.
Mogę?
Zagrasz w kulki?
Chyba kpisz. Jak już, to wolę kolejkę.
Dobrze, zgoda. Jesteś maszynistą, a ja zawiadowcą.
Nie, bo od maszynisty nic nie zależy. O wszystkim decyduje zawiadowca.
Nie rozśmieszaj mnie. To jest mój pociąg i ja jestem zawiadowcą.
A dlaczego?
A czego ty chcesz od maszynisty? To bardzo ciekawe zajęcie.
No, już chcesz mnie oszukać, jak twój tata mojego.
Mój tata nie chce nikogo oszukać.
Nie opłaca mu się, bo mój tata dałby mu taką fangę w nos.
Tak, chciałbym to zobaczyć. Mój tata jest silniejszy, nikt mu nie podskoczy.
Co to ma znaczyć?
Czemu się tak wydzieracie? To Mikołaj! Chciał mnie wykiwać!
To nieprawda!
Dosyć tego. Podajcie sobie ręce i koniec tych kłótni. Mikołaju, ja czekam.
Ja również, Euzebiuszu, czekam.
No proszę, jak pięknie. Zawarliście pokój i wszystko wraca do normy.
Nic nie wraca. To niesprawiedliwe. Przecież przez niego muszę napisać tę głupią karę. Jaką karę?
Tak, cóż, może powrócimy do naszej sprawy?
Dziękuję, ale ta awantura dała mi trochę do myślenia i chciałbym się jeszcze trochę zastanowić. Euzebiuszu, chodź, wracamy.
He, zaczekajcie. A może Mikołaj weźmie na siebie połowę tej kary, co? Wszyscy będą zadowoleni. Co do kosiarki, zgadzam się na pańską cenę.
Jak tak, to w porządku. Interes ubity. Przyjdę po nią jutro, pasuje? Wiedziałem, że z ciebie fajny kumpel.
To niesprawiedliwe. To on został ukarany, to on mi groził i to on dostał karę.
Już wystarczy, Mikołaju. Napiszesz tę karę i przestaniesz histeryzować. Rozumiemy się?
Zmuszasz go do napisania nie swojej kary, żeby sprzedać starą kosiarkę.
Przecież on zrobił wszystko, żeby mi to uniemożliwić.
Jesteś niesprawiedliwy. Mam nadzieję, że mu to jakoś wynagrodzisz.
Tak, napiszę tę karę, jeśli przyrzekniesz, że pójdziesz do cyrku.
O! Poddaję się. Wygraliście. W niedzielę idziemy do cyrku.
Jesteś najfajniejszym tatą na świecie. A mama jest wspaniała i zawsze wie, jak poradzić sobie z tatą. Trzymaj i pośpiesz się, rosół się zbliża. <laughs>
Proszę bardzo, moja kara.
Widzę, młody człowieku, że jesteś z siebie bardzo zadowolony.
Dzięki, Mikołaj. Bardzo mi pomogłeś. Jesteś w porządku.
<laughs> Nie ma sprawy, w nagrodę mój tata zabiera mnie do cyrku.
O kurcze, ty to masz szczęście. Też bym tak chciał.
Moglibyśmy pójść razem, przecież się zaprzyjaźnili.
Ale by było fajnie.
Wyobrażasz sobie, my i nasi ojcowie na widowni oglądamy klaunów i akrobatów.
Mój tata się zgodzi. Wystarczy, że spojrzę mu prosto w oczy.
Mhm.
Właśnie wybieram się do taty Mikołaja po kosiarkę. Chcesz pójść ze mną?
Tak, ale w niedzielę zabierzesz mnie do cyrku?
Do cyrku? Nie ma mowy. Przecież dostałeś karę.
To niesprawiedliwe. Mikołaj w nagrodę za swoją karę idzie z tatą do cyrku.
Ale ja cię za twoje kary nie będę nagradzał.
Jak ma być sprawiedliwie, ja też mam prawo iść do cyrku.
Tylko tak dalej, a w nagrodę dostaniesz następną karę, młody człowieku.
Nie zgadzam się! Tata Mikołaja jest naprawdę fajny! Fajniejszy od ciebie!
Czy ty się przypadkiem nie pokłóciłeś z Euzebiuszem?
Nie, znowu się bardzo lubimy.
A, o, o.
Wie pan co? Nie spodziewałem się tego po panu. Nie będę robił interesów z typem, który nagradza za kary i robi z innych ojców potwory. A jeśli idzie o kosiarkę, może sobie ją pan zatrzymać. Do widzenia.
Znowu ich muszę pogodzić, bo jeżeli nie, to się okaże, że w ogóle nie zasłużyłem na ten cyrk.
Realizacja studio nagrań Dora na.